Siemaneczko, mamy już piątek, koniec tygodnia, lecimy z tematem. Przyjechała do nas A4 z silnikiem TFSI pierwszej generacji EA113 z problemem z za wolną regulacją wałka rozrządu oraz niekorelacją rozrządu, a więc pewnie usterka wariatora. Za chwilę to wszystko sobie rozbierzemy, zobaczymy, gdzie jest problem, wymienimy, co należy, poskładamy i potem Wam pokażę, gdzie była usterka, w czym był problem, po co, na co i dlaczego i jak sobie z tym wszystkim poradzić. Także co było przyczyną usterki? Na obudowie nastawnika, która znajduje się tam z tyłu, macie takie pierścionki. W niektórych wersjach zdarzały się te pierścionki metalowe, a wiemy, co się dzieje, jak metal trze o metal. Prędzej czy później zaczyna się to wszystko wycierać i powstaje, no potem zaczyna ciśnienie oleju nam uciekać i tak wygląda, widzicie, postaram się to jakoś uchwycić, widzicie takie trzy ślady, bo tam mamy trzy pierścionki, trzy wytarte ślady na nastawniku. I po prostu pojawia się tutaj luz i ciśnienie oleju, które ma trafiać do dziurek, żeby przestawiać wariator w jedną lub w drugą stronę względem zębatki, zaczyna nam uciekać. Pierwszy błąd, który się pojawia, to regulacja za wolna, a potem niezgodność korelacji rozrządu. A tak wygląda, tutaj akurat braliśmy dwa zamienniki, żeby porównać jakość wykonania. Zamontowaliśmy ten droższy, już Wam pokazuję dlaczego. Tu co prawda rowków nie mamy, ale jak przyjrzycie się, to tu mamy takie chamskie wżery już, także jakość wykonania niektórych zamienników naprawdę zostawia też dużo do życzenia, dlatego też na takie rzeczy warto patrzeć. Zamontowaliśmy nową część, teraz Wam pokażę, jak przeprowadzić adaptację, żeby sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Także mamy nastawnik wymieniony. I teraz jak sobie to sprawdzić po naprawie? Wchodzimy w błędy. Ja już tutaj przekasowałem błędy, także błędów już nie będzie. Czekamy, aż tam silnik osiągnie jakąś temperaturę, powiedzmy choćby te 50-60 stopni, żeby olej był trochę rozgrzany. Wchodzimy w nastawy podstawowe. Wybieramy sobie Camshaft Adjustment Intake. Tutaj już u nas pisze system OK. Pokażę Wam szybko, jak to zrobić, bo tutaj ta instrukcja nie jest zbyt ogarnięta, nic tutaj tylko pisze system OK, system nie OK. Dajecie on i teraz w zasadzie pisze on, nic się nie dzieje. Wciskamy pedał hamulca i pedał przyspieszenia na maksa. Samochód sam sobie podnosi obroty i patrzcie, jak teraz działa wysterowanie wałka. Pyk.
Idzie sobie do minusika. Pyk. Idzie znowu do plusa. No i u nas akurat już pisze system OK, także test jest zakończony. Wyłączamy. Jeszcze raz wchodzimy sobie w błędy, czy tam jakiś błąd za wolnej regulacji, czegokolwiek, czy coś się nie pojawiło. Nie znaleziono błędów i w ten sposób kończymy naprawę tego wszystkiego.
Także temat rozwiązany. Auto wraca do właściciela, a ja bym prosił, żebyście dali znać w komentarzach, co wy sądzicie o silnikach 2.0 TFSI pierwszej generacji. Czy jesteście tego zdania, że to są fajne konstrukcje, czy raczej złomy, lumpy i tak dalej. Jestem ciekawy, jakie są wasze zdania o tym silniku, czy kupilibyście taki samochód, czy raczej omijacie go szerokim łukiem.